Wielcy inwestorzy w Polsce i w Europie mogą osiągnąć wysoki poziom innowacyjny. Takie mamy pytanie dla ministra gospodarki w polskim rządzie, dla wicepremiera. W Polsce mamy także specjalne strefy ekonomiczne, które w szczególności zajmują się rozwiązaniami inwestycyjnymi. Jak przedłużyć, wzmocnić ich działania. W jaki sposób spowodować, żeby Polska, która jest dzisiaj najbardziej bezpieczna energetycznie wśród członków Unii Europejskiej, pewnie to zaskoczenie dla Państwa, ale tylko Polska niemal sto procent swojej energii elektrycznej produkuje z własnych surowców. To oznacza bezpieczeństwo energetyczne, ale
Oszczędzają gdzie mogą, jak mogą i całkiem nieźle chyba nam to wychodzi. Proszę spojrzeć na prosty mm, rachunek matematyczny. Kiedy przyglądnąć się finansom państwa, to proszę zauważyć, że zadłużenie samorządów w, tych, w tym zadłużeniu państwa to zaledwie dziesięć procent. Natomiast inwestycje, które realizuje samorząd, to są inwestycje na poziomie około pięćdziesiąt procent. Myślę, że już ta łamigłówka jest dość trudna do zrozumienia i do rozszyfrowania. pięćdziesiąt procent inwestycji, dziesięć procent zadłużenia. Mimo że na te biedne samorządy nakłada się wszystko. Trzeba podnieść nauczycielom, to oczywiście samorząd. Trzeba ubezpieczyć, to samorząd. Trzeba dodatkowo dołożyć do pomocy społecznej, to samorząd. Proszę zauważyć, że ciągle sobie jakoś z tym radzimy. Przed chwileczką rozmawiałam tu z panem marszałkiem. Powiedziałam to, co wielokrotnie chyba wszyscy powtarzają, że jeśli mówimy o reformach, to jedną z reform, która na pewno się udała na przestrzeni dwudziestu lat, to reforma samorządowa. I myślę, że gdyby tą reformę pozwolić realizować samorządowcom, to my sobie z tym poradzimy.
No, nothing defines me.